No, witam wszystkich. Zobaczcie, co się dzieje. Wszystko ładnie oblatuje. Miałem wjechać przerzedzać, a tu nie będzie takiej potrzeby przerzedzania. Idziemy dalej. Odmiana wczesna. Wychodzi bezpośrednio zaraz po pirosie, a nawet w połowie pirosa. Teraz zatrzymam, przejdę do pirosa, zobaczymy, jak to wygląda w pirosie. Bo na chwilę tu, na tej odmianie, nie ma co przerzedzać. Jest zawiązanie po jednym kwiecie, po jednym zawiązku, takim, który nie oblatuje. I zostaje jeden z pięciu, sześciu. I tu będzie kolejna taka akcja. I zostaje nam jeden. No i zobaczymy, jak to wygląda w pirosie. Piros jak piros. Wszystko się trzyma. Można by go spróbować przerzedzić. Jeszcze nie wszystko przekwitło, ale większość zawiązków się ładnie trzyma. Nie jest go za dużo w tym roku, ale ładnie się trzyma. To są bardzo ładne zawiązki. O, mrówka się zdarza. Jest mrówka, to znaczy, że jest gdzieś mszyca. Bardzo ładne zawiązki. Gdzieś jeszcze kwiatuszek. O, jest mszyca. Na świeżutkich przyrostach, na młodziutkich. Pod koniec tygodnia trzeba będzie coś tu podziałać na tę mszycę. No nic, pirosa nie ma za dużo, więc nie będziemy go tutaj mordować przerzedzaniem. Ewentualnie polecimy ręcznie. Nie jest go dużo. Dosłownie kilka rzędów zostało tylko.
Więc zobaczymy. Ale mszyca widzę się zdarza. Nic. Pozdrawiam. Dajcie znać, jak tam u Was to wygląda. O, piękne skupisko. Tym mszycowym akcentem kończę. Pozdrawiam.